Aktywność, aktywność, jeszcze raz aktywność od Team SK Gaming, bo jeszcze szóstego poziomu nie ma, ale Sebex się zrywa.
I chcą myśleć o zanurkowaniu na Minignara, to jest częsta...
Czy mogą? Czy mogą na dwóch zawodników?
Ojejku, to może się skończyć absolutnie fatalnie. Zobacz na te obrażenia, zobacz na pozycję Mumusa, ten musi flashować do tyłu, Heshero z flashem do przodu i to będzie pierwsza krew, ale nie dla tych, którzy kreowali to zagranie, Mikołaj!
Bardzo niepocieszająca informacja dla Z10, a w dodatku, no może i kupili teleportację, ale co dalej? Być może jeszcze jedno zabójstwo, bo Mrozku tutaj będzie chciał szukać, jednak Xeoner, jego zapały bardzo szybko ostudzone, w tym samym momencie dolna alejka za to. Oj, co? Nie potrzeba tutaj w żadnym wypadku Xeonera! Mrozku sobie sam radzi naprawdę nieźle.
I problemy, problemy dla Zero Tenacity na całej mapie, więc chyba perspektyw na jakieś zanurkowania tutaj nie ma. Tak teraz jednak Marlon i Harpun mogą się dać złapać w pułapkę, bo wypada Wojtuś za krzaka.
Oj, panowie! Nie no, straszne w ich wykonaniu, jeżeli mam być szczery, Harpun będzie tutaj martwy, wątpię, żeby był w stanie zresetować tę umiejętność, no i powiem tak, bardzo taki szczeniacki błąd.
Ale w międzyczasie, a propos błędów, wyłapany Sebex na środku, nie dysponuje flashem, jest po prostu martwy. Eliminacja trafi do Xeonera, co chyba troszkę niepożądane. Mam wrażenie, że chcieli oddać ją Mrozku. Nie wiem, czy to Red, czy to WH.
Siły. Ogrom, zdecydowanie. A co więcej, no perspektywy jakie z tego dostajesz.
Oj, będzie dusił teraz.
Autoataczki, autoataczki, możesz po prostu lecieć do końca, wydaje mi się. Może kolejna złota karta?
O, z Redem to jest problem. Rywal nie ma flasha, ja nie wiem, czy to nie będzie po prostu eliminacja, chociaż to był red card.
O!
Tak po prostu ten Volibear, flash do przodu, ultimate za ścianę, będzie Mrozka łapał i myślę, że to jest eliminacja. Tak jest! Błąd Xeonera przekłada się na błąd Mrozka i upada...
Zdecydowanie zaraz będzie dive, a co do bota nie jestem taki pewien.
Nie ma ultimate'a oczywiście po stronie Volibera, ale Heshero jeszcze daleki od formy mega. I zobacz, że wyłapany tutaj z taką łatwością, po prostu zawiązany łańcuch kontroli tłumu. Szybka eliminacja i Sebex z kolejną aktywnością. W międzyczasie wyłapany Marlon i to są ogromne kłopoty dla Team SK Gaming.
Wow!
Zobacz, jak to pięknie się prezentuje dla Zero Tenacity.
A VVZZ dalej ma swojego ultimate'a, no zobacz, piórka rozstawione, tylko czeka, żeby zagrać E. Kiedy cooldown zejdzie, pojawi się również Twisted Fate, tragedia SK Gaming, całkowicie pożarta przez rekiny.
Ja cię kręcę, jak to pięknie w tym momencie wygląda po stronie Zero Tenacity.
Cud. Zaraz cud.
Będzie miał Rapid Fire'a. Pamiętaj, Sylvan, że to nie tylko przewaga creepu, przewaga eliminacji i asyst, ale także przewaga pasywu Schulera.
No zobacz, co tu się dzieje. Ruszyć się nie da, Marlon.
Marlon nie ma flasha, będzie martwy.
No, wiesz co, jeszcze karta nałożona, podbity i zabójstwo.
Sebex totalnie w tym momencie kieruje tę grę, ale chciałbym pochwalić też Wojtusia, bo Wojtuś miał duży w tym udział.
Jest wszędzie na mapie. Ale Mumus za to, no, w dużych tarapatach jednak Ryuzaki może tę sytuację wyjaśnić, wydaje mi się.
Ma kolegę.
Wystarczy reset, a on zostanie dostarczony przeciwnemu toplanerowi. Powiem tak, dlatego właśnie czuję się podekscytowany na Z10 w playoffach.
Stypa. Sony draft Sylvan, ale z minuty na minutę dzieje się coraz gorzej.
No zobaczmy, Marlon nie ma dostępnego swojego... Nie, no ma, może zagrać to defensywnie i uda się nawet, ale to dalej jest za mało, bo dwie osoby przymrozi tutaj Sebex!
Twisted Fate! O! Everfrost! I Harpun także wyłapany. To będzie po prostu zestaw dwóch eliminacji. Rapid Fire już skompletowany. Ten TF robi, co mu się żywnie podoba.
Bo to nie będą tylko zabójstwa, ale również wieża na środkowej alejce. To będzie kolejne wtłoczenie złota w całą tę kompozycję.
I to chyba będzie martwy Mrozku. Sylvan, spójrz na to. Złota karta gotowa. Ryuzaki z flashem, Wojtuś z podbiciem.
I nawet te dodatkowe punkty zdrowia tutaj nie pomogą Renata, chociaż chwilkę jeszcze chciała ewentualnie tutaj ratować swojego sojusznika.
Co? Co? <laughs> Złota karta w Wojtusia, całkiem ciekawe, wieża pada na bocie, na topie, na midzie, na bocie to jedyna linia, gdzie jeszcze nie padła.
Tak po prostu to się nie uda. Wiadomo, że dużo rzeczy jest jeszcze niepoukładanych, ale myślę, że spory improve porobiony przez wiele drużyn.
Oczywiście.
Teraz jednak Sebex wyłapany, dalej ma zegar, dysponuje również flashem, drużyna nadchodzi z odsieczą.
Kupi czas, kupi czas. Czy nadciągnie tutaj w tym momencie Wojtuś? Oj tak! Wleciał w przeciwników jak w masło! Nożem rozgrzanym. Jednak wbici w ścianę w tym momencie zawodnicy Z10 może być problem, nadciąga jednak z wizji, który sporo obrażeń dorzuci i nagle jest ciężko się stąd wydostać, bo Mumus, dzierżący tego Hecarima, będzie w stanie również ich przytrzymać. No SK weszła tutaj w naprawdę dobrym tempie i w dobrym momencie teoretycznie.
Asaja leci.
Ale Sebex wiedział, na co sobie może pozwolić, chociaż teraz dobry ultimate w wykonaniu Harpuna, czy kupi wystarczająco czasu? No nie, Marlon tutaj przede wszystkim był w stanie ich oczarować.
Renata zabrana! Renata zabrana! To jest tak potężna postać Iwan dla Viego!
No to GG, tutaj i teraz, bo nawet jeżeli takiej walki nie wygrywasz, to nie wygrywasz żadnej.
Oj, oj, oj! Ja cię kręcę, jak to się pięknie potoczyło dla Zero Tenacity i ten Viego na topie tak niesamowicie oddaje ta Zaja, która miała troszeczkę... No fantastyczny teamfight od Mumusa.
To co, runda druga, wracamy z powtórki od razu do walki, tak mi się wydaje, bo Onslaught of Shadows dorzucony przez Zeonera, ale tylko po to chyba, żeby postraszyć, tak mi się wydaje, bo zamykani!
Nadchodzi Ryuzaki.
Jak w pudełku zawodnicy Team SK Gaming.
A w międzyczasie Mumus po prostu zrobił smoka. Xeoner przyjmuje tutaj mnóstwo ciosów od VZZ.
Oj.
Ten jeszcze flashuje do przodu 4 na 4, ale mam wrażenie, że SK tutaj po prostu może szczeznąć, bo Sebex to wszystko odetnie, zamknięcie jak w klatce Zirwan.
Pięknie, pięknie to wygląda, egzekucja, komunikacja, to wszystko się tutaj spina i może i Marlon był w stanie zaimponować również swoim ultimatem, ale to jest za mało, coś trzeba do niego dorzucić, potrzebna tu jakaś pomoc. Renata sama teamfightu nie wygra, ale Z10 za to drużynowo jak najbardziej.
To co powiesz na Smoka, Ace'a, Barona? Zero Tenacity wchodzi do bazy rywala.
Koniec gry? Wiesz co? Czy ja wiem, jeżeli dojdzie do tej jednej walki, bo zobacz, że stopa też jesteś w stanie przypuszować, ten inhibitor prędzej czy później i tak upadnie.
O, jest engage.
Bot nie może zostać przygotowany, no ale zobaczmy, bardzo odważnie Xeoner. Ryuzaki tutaj pierwszy na celowniku, ale pamiętajmy, że to Mumus może być najgroźniejszym celem w tym wszystkim.
Hostile takeover!
Naprawdę dobra erka od Marlona! To może dać jeszcze czas? Chyba w żadnym wypadku, bo zobaczcie, co dzieje się dalej, no. Przejęta zostaje Samirka. A to nawet nie jest największym zmartwieniem, to po prostu kolektyw i ogólna siła, jaką prezentuje Z10.
Absolutnie jeszcze ta teleportacja od Sebexa, żeby przetransportować się bliżej kolegów. 23 minuta. Wybije nam na zegarze dosłownie za kilka sekund, a wieże Nexusowe właśnie padają.
Szaleństwo.
Heshero tutaj z białą flagą w postaci tej teleportacji po prostu daje znać, tak, ponieśliśmy porażkę. Team SK Gaming, trzecie miejsce, absolutnie uczciwe, ale Zero Tenacity zakończy ten sezon z wynikiem 10-8 i jakże zasłużonym. Kilka wpadek po drodze, zwłaszcza w pierwszej połowie, ale druga pokazała nam potęgę tego składu.